Cześć, siemanko, słuchajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj wam powiem taką krótką taką informację dla was, że będę miał plan nagrywać na YouTube, słuchajcie, ale nie wiem, czy mi się to w ogóle uda. No i co w ogóle wam powiem, żebyście mnie dobrze zrozumieli, to będę miał spore plany i nagrywał dla was vlogi, słuchajcie. No i tyle wam w temacie powiem. Jeszcze nie wiem, czy mi się to uda. Słuchajcie, jak jesteście nowi z tego na kanale, subskrybujcie ten kanał, bo chcę się trochę zmienić, chcę trochę ponagrywać na YouTubie, zobaczyć, jak to jest tego, jak się nagrywa i jak można się wybić, bo nie czuję tej emocji, słuchajcie. A jakbyście mi pomogli, to naprawdę udostępnicie ten film komu chcecie, słuchajcie. Więc co w ogóle wam powiem jeszcze, jest ciepło na dworze, przyjemnie, słuchajcie. Co w ogóle wam powiem, jutro jest zakończenie roku szkolnego. Ciekawe, jak tam u was, słuchajcie. No i co w ogóle wam powiem? Życzę wam miłego dnia, miłych wakacji, żebyście sobie odpoczęli od szkoły, tego, odpoczęli sobie, słuchajcie, miło, przyjemnie. I co? Ja sobie też coś mam, jakieś plany jeszcze fajne. Może będę coś nagrywał, nie wiadomo, słuchajcie. Nagrywał z wakacji coś, nie wiem. Mam takie ogólnie plany do nagrywania, ale nie wiem, czy mi się to uda, słuchajcie. I co w ogóle wam powiem, jak ktoś jest nowy na tym kanale, to subskrybujcie kanał, żebyście byli na bieżąco z filmami, słuchajcie, bo chcę wprowadzić dużo zmian na ten film, dużo zmian na ten kanał, tego. Chcę po prostu zmienić i tyle. Ja nie wiem, co będzie. W ogóle wam powiem, mordki, czekajcie chwilę. W ogóle wam jeszcze powiem, słuchajcie, jeśli byście chcieli nowe filmy na kanale, to subujcie kanał i bądźcie na bieżąco z filmami, bo będę chciał nowe kręcić, takie fajne filmy. Nie, może jeszcze coś będzie, ale muszę pomyśleć nad tytułami filmów, słuchajcie. Co w ogóle wam powiem? Mam szalone pomysły na filmy, jeśli byście chcieli. No nie wiem, słuchajcie, jeśli będę mówił, bo chcę mówić wyraźnie do kamery, a czy tego, żebyście mnie zrozumieli, co mam na myśli, słuchajcie. No i co w ogóle wam powiem, jest ciepło na dworze, ciekawe, jak tam u was, bo u mnie jest dużo stopni, słońce grzeje mocno, no i tyle wam powiem. Mam nadzieję, że takie coś wam się podoba, ale jeden mam pomysł, że będę chciał nagrywać wakacje, vlogi, gdzie będę i tak dalej, słuchajcie. No i co? Życzę wam miłego dnia, no i co? Miłych wakacji wam przede wszystkim. I tyle, słuchajcie. Bo jeszcze dużo przede mną, słuchajcie. Będę chciał się rozwinąć na YouTubie jak nowy, słuchajcie. Bo wiem, że dużo nie nagrywałem, nie miałem w ogóle planów, słuchajcie. Ale jeśli dajcie mi szansę, to po prostu może coś jeszcze w ogóle nagram. W ogóle, słuchajcie.
Słuchajcie, jeszcze jedno. Jeśli byście chcieli takie filmy fajne, rozrywkowe, słuchajcie, gdzie będę gdzieś chodził, gdzieś po mieście na przykład, to dajcie znać w komentarzach, słuchajcie, co o tym sądzicie i co sądzicie o tym vlogu, słuchajcie, co mi totalnie wyszedł i totalnie źle na tym wpadłem, bo myślałem, że coś go montowałem, ale nie zapomniałem, że będę gadał ciągle inaczej, a czy że będę się mylił tego. No i co wam powiem, tyle wam życzę miłego dnia i co, miłych wakacji, trzymajcie się, no i cześć. Elo.